Siemano mordy na moim kanale Bombastic and Maniac. W dzisiejszym odcinku z Pyroagantem przetestujemy sobie z dwa tysiące piętnastego roku petardy od Komety, czyli można powiedzieć, że stare. To są e, F P trzy od Komety i przetestujemy sobie oczywiście P P trzy od Komety, ale już nowszą wersję, bo czterdziestogramową. Tu macie, o. Na sucho sobie ten i, i do wody, nie? Także ten, y, zaczynamy chyba od której?
Tak.
Od słabszej, czy znaczy niby jest to, że stare były lepsze, nie? Znaczy są, to są F P trzy, a to są P P trzy. Zobaczymy. Rozpakujesz? Tak, no. Te jeszcze są dostępne z tego co wiem. Black. Back card.
Bacardi.
A te ile mają neku z tyłu? Te stare? Czy czterdzieści też?
czterdzieści.
No to to samo czterdzieści. Jestem ciekaw. Eee, testujemy na sucho i oceniamy ogólnie, a nie, nie mamy ten dowody, czy nie gasną, bo nie mamy garka. A ciągle garnek też jest nudny, nie? Chyba nie ma przypału. A najwyżej, na przypale, bo wcale. Dobra, ja rozpakuję na szybko te.
O, ładnie są pakowane.
No, albo za chwilę się widzimy.
O pięć.
Dobra, to może wpierw odpal nową wersję. A, dymy here. Hmm. Teraz?
Stara.
dwa tysiące piętnasty rok.
No.
Mocniejsza. Masz tu do zupy. Jupi! Lup. Chyba zgasła. Odpal jeszcze raz. Tak. No, czyli jednak racja. Kiedyś co było stare, to jare. Krótki ląd, nie?
No. Ten.
No. Uuu. Rzuć bliżej. Tam jest głęboko. O. Star-, stara była?
Nie, to już jest. No, to stara, tak.
No, czyli jednak mit potwierdzony, nie? Stare zajebiste, nie? A potem ten, może zobaczymy to, zrobimy taki karabinek, nie? Słoneczko.
No, możemy zrobić.
No, no to widzimy się za chwilę. Jedziemy z koksem. Dla was słoneczko, widzowie. PyroAgent odpala. Ha! <laughs> Jest.
Ło, dostałem z czegoś.
Paliliście!
No.
Ja bym zrobił większy projekt. To było słabe.
No to później coś się wykombinuje.
Jeden na jeden?
Jeżeli się podobało, łapka w górę, subik, dzwoneczek, zapraszam do opisu, tam macie linki. Żegnam, Maniak i PyroAgent i reszta ekipy. Nara!